Witam, z tej strony Łukasz Skałba, komórkomania.pl. Wokół mnie prawdziwa polska rzeczywistość. Niestety coraz więcej ludzi zanurza się w tą wirtualną rzeczywistość i właśnie o tym będzie dzisiejszy mój program. W pierwszej części porozmawiałem z przechodniami na ten temat, a w drugiej zobaczycie ich reakcje. Niektóre są naprawdę bezcenne. Zapraszam do oglądania.
Nie.
Nie, nigdy w życiu.
Nie, ja tylko słyszałam.
Nie. Ja nie.
Nigdy.
Nie.
Nie. Nie. Nie. Nie.
Nie wiecie.
Nie.
Nie. Nie?
Znaczy, przepraszam, ja w kinie byłem raz.
Wiecie, jak takie coś działa?
Nie. Szczerze nie.
Zakłada się te okulary i można sobie tam jakoś je zaprogramować, żeby... Nie wiem dokładnie, o co chodzi. Wiem, że można je programować i żeby coś tam oglądać przez nie.
No dobra. Ogólnie to polega na tym, że zakłada się te gogle i ruchy głowy w rzeczywistości odpowiadają ruchom głowy w jakimś otoczeniu, w grze i można się rozglądać po prostu po innym świecie wyświetlanym. No i to jest wszystko w trójwymiarze oczywiście. I to jest zupełnie nowa technologia, wchodzi teraz na rynek. I jak myślicie, ile takie gogle mogą kosztować?
Nie, trudne pytania pan zadaje. No 2000 powiedzmy sobie.
Nie wiem, myślę, że ponad 1000?
Nie wiem, no pewnie dużo.
Może z 500 zł?
No dużo, ale powiedzmy w granicach.
Przedział?
Przedział cenowy, jaki może to być?
Około 1000 zł.
Myślę, że wyżej.
Dobra. Miałybyście rację jeszcze rok temu, bo różne firmy próbowały zrobić takie gogle, ale te gogle były bardzo drogie, nawet 1500-2000 zł. Ale największy gigant Google strollował wszystkich i zrobił to samo, tylko że z kartonu. Postanowił wykorzystać smartfona, wszystkie systemy, które ma smartfon, wsadził do kartonu, dodał dwie soczewki, kosztuje 25 zł, Ma identyczne możliwości co te za 1500.
Poważnie? Ale super! <laughs> Ale ekstra! Czuję się jak na kolejce.
O to chodzi.
O Jezu! Ale ja jak na rollercoasterze! <laughs> Zarąbiste!
O, do wody. <laughs> Nie no, fajnie.
O kurde. Jak dół. Nie, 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 nie. Wow. Lecimy!
Tam chyba dwa powinny być. Jeden mniejszy chyba tam sobie biega, a drugi gdzieś tam stoi.
No to uciekł mi.
O kurde!
O, patrz do niego do buzi! <laughs> Ej! Ty, ja lecę!
Nie! Oj, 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 oj. I pod wodą!
Ojej, no dobra, to było dobre.
A mogę wejść w palmę?
Możesz.
O, wszedłem. Mogę tam z boku zobaczyć?
Możesz wszystko.
W każdą stronę widzę.
Fajne.
O matko. O, jak mi się kręci w głowie. Teraz ja. O ja.
Zarąbiste, naprawdę. Tak, aż normalnie czułam.
Czyli podsumowując, jak wrażenia właśnie?
Super.
Bardzo fajnie.
Mi się mega podobało.
Ja jestem zaskoczona, że tak niepozorna rzecz, a
Ja normalnie czułam, jakbym jechała na tym.
O, bardzo dobra grafika i to dzieje się tak naprawdę. Myśli się, że to tak naprawdę się dzieje. Czasami to jest nawet tak strasznie, jak się zjeżdża na dół.
Jak wrażenia? Co sądzisz o tym?
Bardzo fajne.
Fajne.
Super.
Ale się kręci w głowie.
Tak.
No fajne to jest takie bardziej dla dzieci.
Fajne. Fajne. 20 zł to opłaca się kupić, żeby mieć chociaż chwilę takiej tej frajdy.
Za 20 zł jest no, dokładnie. Żeby przetestować. No.
Miałam wrażenie na początku, że kręci mi się w głowie.
A no tak, to może na początku wystąpić i po dłuższym użytkowaniu na pewno.
No.
No tak, no jednak ruchy głowy się przenoszą.
Nie. Tak. Nie, ale generalnie niesamowite.
Bardzo fajne. Wygląda jak prawdziwe.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak widać, niestety tylko dzieci są skore do prawdziwych, szczerych emocji. Ja wolę rzeczywistość prawdziwą i właśnie teraz się w nią zanurzę.